Sema, sema. Tam gotowski, basał uszy, bas drugi rok. No i jeszcze bo i nie było. czternaście. Moja szkoła, proszę. Liczy nowe zrobili, Mokotów. Sata też już. Proszę. Moja szkoła. Ja proszę. Nowa. Był remont był. Ale kciuki na górę. I koło mojej to siedemdziesiąt jeden. Ha! A ja nie wiem, czemu. O jest. Proszę, może i tak gotowa. No jeszcze jest. Takie nowe sobie. No czekaj. Zrobimy tu liczyć. No dalej nie mogli. O, po prostu jest koło szkoły mojej. Proszę, to szkoła. Tutaj. Ten platek stary jest już. Ile lat ma? No wiemy, patrz. O proszę, stara szkoła to jest moja. To co to moje? To moja szkoła. Wiesz, jest to moja szkoła. Nie, druga moja szkoła. Mokotów nie kłamie. Tak, mój taty mój pisze taty konto. Grzegorz Gutowski. I to mój tata będzie taki jak, jak Arab, <laughs> a tata nie polski. Pisze, pisze taty może. Może, to moja szkoła, nie taty mój, nie? Okej, to pisałem? Co, jedenaście, sto piętnaście? Nie wiem. No, co masz to? Na Sabsko, no. A, skoczyłem, bo kuba sami handki małem, zajebiste to małem. A praka, czy praka? Napierdolę. <laughs> Nie, to jest z tego praka. Ej, chodzę te, te prace, jak ma długa szkoła jest? Nowa. A nie chodzę to już. Dobra. No bas, co to moje? Może. Co to jest? Wiesz, może. O, tam mamy. Co to tam nasze jest? O, tam jest nasze. Proszę, mamy, co to mamy? Możemy robić, musimy. Tu moja szkoła, tu. Tutaj. A na kartki tylko mamy, żeby goła to były. Krop takie były sobie. Taki sobie. Tutaj zrobić tu. O Jezus, o patrz, widzicie? Mam dalej szkołę jest. Nie koniec, tam rondo mamy taki do. Ja tego nic nic nie było. Taka stara szkoła. Nie, tam jest. Piszę, piszę ten listę, piszę tą. Ruszania. Ja tak nie, jak to ja moje ten piszę, tam moje, moje film. Jest, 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 jest! Kurwa, jest! No stare, kurwa. A, to jest starsze rzecz. A, yy, wolnimy? Kurwa, tam. Są kartki są. Nie, nie jest dobre, nie mogę. Zaj, na dużo ludzi jest. No, osiemnaście lat, a już mam tyle. Już? Dawaj, już ma dalej, mam, halo. Ma trzydzieści lat parę kołem. Szukamy? O, kartki są. Ja pierdolę. Dał kartki. Ja pierdolę. Mam, Bogu. Z tego tyle lat czekałem. No i nie mówić, co tam jestem. Ej, to o tas. Komu tas? Po.
Komuś mogę. Jest, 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 jest. A, to jestem mam. Szukasz, kurwa, to już to są te kartki. Głupie. Mam te kartki na osiemnaście lat. Są gołe. Jest. Wiedział się. Tylko na tu wróci też. Ma kartki mam. Moją na kasę, pa. Te dają też te chuje. Kurwa. O, te kurwa. Jest, kurwa, takie rzeczy jest. Kartki mam, <laughs> z gołymi babami. O, może i to kropić mogę, pas. Teraz mogę iść, pa. Już tyle lat mam. Chodź tutaj, nie, samochodów mogę zapierdalać z mojej szkoły. Koło. No, to jest moja szkoła. Jest kamera tu jaki kotek? Nie, nie będzie tu już. No, szukają tego, kurwa. I koło mojej szkoły. Ten pas. To jest stara, stara moja szkoła. Albo tak sobie nowy i nowy blok sobie nowy tu. Hmm. Kurwa, kartki, same dwa kartki, zajebiste. Ładnie nie ludzi wadać, jak już ludzie chodzą spierdalać sobie. Kurwa, ile mam zabawę, to rano mam już. O, zobacz. Już mam, kurwa. Nikt nie jedzie tu? O, widzisz, ma. Szukamy tego. Moja szkoła to stara to była. Była. Tylko stara szkoła. Są pierdolone kartki. Patrz. Jest. No tak, chciałem. Udało się, udało się. Nie wiem, już. Co to? Daj, daj czas. I się muszę często. Już. No już, kurwa. Nie ma już dalej, ja ci tam patrzę już dalej. Nie pilnują te chuje. Kurwa. O, jedziesz, kurwa. Lamus. Nie. Ja pier... Co to głupi jest ten kurwa, ten głupi. Hm. Do, do ludzi, że jak ma osiemnaście lat, to piszę o konto, piszę, to mam, to ma, to ma tyle lat, piszę moje konto. Jak ma, to chodzi moje, chodzi mojego, mojego synów, no, mu tam lica, a, a nikogo nie mówi. A ty ten gruby to jest ten kurwa pierdolony. Co mówi? Coś tu jest? Ja wiem, te grupa, ale mówić. Jest, kurwa, będzie zabawa, to będzie. Kurwa, <laughs> te kartki mam zabawą. O kurwa. Jak gruby tak, chodź do gruby. Co te kartki mam? Ej, oddam na kasę komuś, oddaj pas, pięć złotych. Co? Debil jaki. Ja sobie przysiądę na miasto. Nie, to dalej nie będziesz dalej. O kurwa.
No do domu już. Nie, to jest nic. Co to jest tam? Widzicie, jak film robić można? Jak ten film na osiemnaście lat stoi. A, to można pytać, można? Moje konto. Założyłem do, do, do pisać moje konto. To za film na osiemnaście lat. Cał i to jest zajebisty kolor tym. Jak, jak takie filmy. A chyba, że jak ty jak dziecko wypuszczasz jakieś zdjęcie, to mówicie, dzisiaj będą, jak to będą. I nie tak głupie, to taki szukać. <laughs> Mam już tyle lat, już jest. Mam parę skoczyć trzy lat koło mamy i mam w dupie sam. Ej, już nie będę tu już dalej już. Już, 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 nie wiem, karetki dają. Pijaki są, tak jest. Pijani. Te kluby to takie pierdolą to jest. Mam kasę. No iść mogę. Hmm. Te karty się zdają też. W ogóle to jest taka zajebista tu. Liczę sam trzy, trzynaście. Liczę jest klasy tu ósmej. osiem lat plus koniec roku. osiem pół lat się sam tu liczę znam. Tą głupią jebaną. Co liczą? Już tam to, to było tyle lat. Zimy, to kurwa, lato, zima, lato, zima. Już znowu. Okej, idziemy. No to jest zło, idzie. A ja pod koniec idzie zło. Jak uda się, są trzy, są ludzie dodało mnie. Jak będzie, może, nie wiem, taka. No. No, ma, tak, ludzie robią pa. Koło samochodu, koło samochodu. Jak nie, woni było to. Jest, udało się. Ja to jest zajebista. No, chodź tej pie. Nie chodź. Yes, motherfucker. Okej, to jest moja szkoła. Dalej. Liczę tak, nowy dają. No to gadać nie będę już dalej już. To ja. To już dalej jest. Może bye bye. Trzy, trzy, trzy części będą. Dodam dzisiaj. Że może pa.